Przechodzimy do analiz turnieju w Pardubicach. Ogólnie rzecz biorąc, pierwsze rundy są niesamowicie ważne, bo zazwyczaj gra się tam z niżej notowanymi rywalami, no i albo wykosisz pierwsze jedną, dwie, czasem nawet trzy rundy, powygrywasz i wtedy grasz z lepszymi, albo ktoś ci tam urwie jakiś remis, albo nie daj Boże przegrasz i wtedy już do końca turnieju ciągle dobierasz jakichś niżej notowanych rywali. Także te pierwsze dwie, trzy rundy naprawdę niesamowicie istotne. Ja tutaj w pierwszej rundzie grałem z zawodnikiem z Iraku, ranking 2000 z groszami. Zaczęło się od D4, D6. Tutaj graliśmy bez przygotowania, no bo pierwsza runda to zazwyczaj kojarzenia się tam pojawiają pół godziny przed startem, więc nie ma czasu, żeby się tam coś przyszykować. Więc tak, ja ogólnie rzecz biorąc nie jestem fanem grania C4, bo wtedy te warianty E5 mi się nie podobają. To jest ogólnie rzecz biorąc do gry, ale po prostu nie w moim guście, dlatego ja skoczek F3, żeby najzwyczajniej w świecie tego E5 tutaj nie było. Przeciwnik G6, czyli jeszcze nie wiadomo, czy on tutaj królewsko-indyjską jakąś zagra, czy może wariant leningradzki obrony holenderskiej. No to jest takie elastyczne podejście. Czarny tutaj daje bardzo mało informacji. No to ja zagrałem teraz już C4, przeciwnik goniec G7, skoczek C3, czyli już się tutaj szykuje, żeby zagrać E4. To myślę bardzo naturalne podejście. No i przeciwnik mnie tutaj mocno zaskoczył ruchem goniec G4. Przyznam szczerze, że tej kolejności jakoś nigdy nie widziałem. Nie zdarzyło mi się, żeby ktoś to przeciwko mnie zastosował. No i tutaj musiałem dobrze pokombinować. No bo tak, narzucałoby się zagranie E4, żeby zająć centrum, biały ma więcej przestrzeni, wszystko fajnie, tylko problem jest taki, no czarny po prostu zbije i ja nie mogę odbić hetmanem, no bo leci na D4 i kłopot. A jeżeli zbiję pionkiem, no to z jednej strony fajnie, no bo mam parę gońców, ale z drugiej strony nie fajnie, bo tu mam dublaki, tu mam izolaka, a jest 8 pionów na szachownicy, więc pozycja mocno zamknięta, tymi gońcami sobie tutaj nie pohasam. Także to dosyć mierny interes, więc to mi się nie podobało. Myślałem jeszcze przez chwilę nad hetman B3 z wiadomą ideą, że jak tutaj wybiję, to jeżeli przeciwnik zbije na F3, ja odbiję, no i teraz na B7 wisi, ale przeciwnik może zagrać skoczek C6 i po wybiciu skoczek D4.
No i tutaj wiadomo, widełki, tego typu historie, więc to też mi się bardzo nie podobało. No więc skoro nie to, no to E3 trzeba zagrać i rzeczywiście E3 jest główną opcją. I tutaj powiem Wam, że już się czułem niepewnie. Dlaczego? Bo przeciwnik od ręki zagrał C5, więc tutaj przeciwnik niżej notowany, a przygotowanie mu dobrze siadło. No ja już tutaj gram z głowy, a on ciągle od ręki, więc tutaj już presja psychologiczna delikatna była. No a druga sprawa, że byłem dosyć zmęczony, bo turniej w Pardubicach, no to Czechy. Jechałem z moją narzeczoną z Lublina, także no 10 godzin jazdy było, gdzie większość ja prowadziłem auto, więc trochę na tej pierwszej rundzie byłem padnięty, muszę przyznać, ale no cóż, jest presja, trzeba jakoś sobie z tym poradzić. No więc tak, przeciwnik czym grozi w ogóle? Jeżeli zagram coś idiotycznego, no to on po prostu mi skubnie na D4, albo zagra skoczek C6 z większą presją, albo znowu będzie wybijał na F3, G wiadomo się nie podoba, no a D4 podwisa. Także groźba jest tutaj oczywista, no jest presja na punkt D4, więc trzeba jakoś ten problem rozwiązać. No i tutaj dużego wyboru nie ma. Trzeba zagrać goniec E2, żeby po biciu odbić gońcem, no i wtedy wszystko jest w jak najlepszym porządku, a jeszcze punkt B7 podwisa. No więc tak rozejrzałem się, co się tutaj dzieje, stwierdziłem, ok, goniec E2 w porządku, no i zagrałem. No to przeciwnik znowu tutaj od ręki wybił, no i bardzo szybko zagrał skoczek C6. No to ja już tutaj taki spięty, mówię, kurczę, no chyba wszystko dobrze zagrałem, nie? Tutaj wszystko tak logicznie wygląda, ale gość taki z taką pewnością siebie, jakby tutaj niemalże na wygranej stał, więc tutaj postanowiłem zachować czujność i 5 razy wszystko posprawdzać, żeby się nie nadzieć na jakąś pułapeczkę. No bo XXI wiek to jest ten, powiedzmy, delikatny problem, że dostęp do wiedzy jest banalnie prosty. Tam powiedzmy 50 lat temu, to jeżeli jakiś arcymistrz coś tam z kolegami arcymistrzami poanalizował, no to przez kolejne 10 lat mogli te warianty stosować i wszystkich rozklepywać, nie? Natomiast teraz no, zagrasz 2-3 partie i nawet jakiś przeciętny zawodnik 1800 czy 2000 odpali sobie Stockfisha i też będzie wiedział, jak na to reagować, więc teraz ta praca nad debiutami jest znacznie, znacznie trudniejsza. No dobrze, więc no, trudniejsza i z drugiej strony też poniekąd łatwiejsza, tak? Bo łatwiej jakieś tam rzeczy sobie wyanalizować, no ale z drugiej strony oponent też ma tę łatwość, więc trzeba bardziej kombinować. No dosyć ciekawe zagadnienie.
No dobrze, więc cóż, ja tutaj myślałem, co zrobić, no ale tak stwierdziłem, no dobra, jeżeli mogę tutaj zrobić roszadę, no to chyba należałoby zrobić roszadę, wygląda bardzo naturalnie. Oczywiście trzeba tutaj troszeczkę było policzyć, przeciwnik zbić na D4 gońcem nie może, bo traci, a jeżeli zbije skoczkiem, no to traci na B7, no to coś takiego musi być dla mnie dobre, no bo jednak z rozwojem u przeciwnika kiepsko, pozycja dosyć otwarta, więc tutaj mój goniec powinien radzić sobie dobrze, a jeszcze zaraz goniec E3 z atakiem na skoczka i jeszcze pośrednim atakiem na tego pionka. No już nie wspominając o jakichś nawet tego typu możliwościach. Także to wiedziałem, że jest ok. No to skoro mogę zrobić roszadę, to zrobiłem. No i tutaj dalej przeciwnik od ręki praktycznie bez jakiegoś większego zastanowienia skoczek H6. No to patrzę, kurczę, no rzeczywiście tutaj ta presja na punkt D4, no to za chwilkę będzie wysoce problematyczna. Jeżeli tam zagram coś mięciutko, no to już wjeżdża skoczek F5 i tarapaty. No patrzcie, tyle figur skoncentrowanych na tym punkcie D4, a jeszcze <laughs> zaraz przeciwnik coś w stylu hetman B6 będzie chciał wrzucać, także to wygląda już wysoce kiepsko. No to tak przysiadłem, no i myślę sobie, kurczę, no trzeba coś tutaj się odgryźć, albo przeciwnik przejmie inicjatywę. No to stwierdziłem, że jeżeli mam tutaj jakoś uderzyć, no to absolutnie konieczne jest zagranie D5. Wtedy ten pionek schodzi spod ataku, no i też zwalniam pole dla skoczka, bardzo fajne, centralne, no i też tym pionkiem D5 zajmuję przestrzeń i blokuję pionka E7, więc ze strategicznego punktu widzenia będę mógł później tego pionka atakować. Także to wszystko super. No i teraz analizowałem różne odpowiedzi przeciwnika. Skoczek A5 wygląda głupio, ale trzeba było sprawdzić, no bo jest presja na tego pionka C4, ale to od razu przegrywa ze względu na hetman D4. I takie prymitywne widły. Więc skoczek A5 niemożliwe. No to myślałem nad skoczek E5, ale to też nie działa, bo skoczek bije E5 i wtrącone bicie na F7, no i w ten sposób wychodzę z pionkiem przewagi. Także to też jak najbardziej spoko. No więc ustaliłem, że przeciwnik musi zbić na F3 i tak też poszło w partii. No i teraz zdecydował się scentralizować skoczka. No, chce mi zbić gońca, na C4 jeszcze zbić nie może, powiedzmy, nie wiem, jakbym zagrał coś takiego, no to tutaj zbić nie może, bo hetman A4, no ale ten pionek za chwilę będzie tak czy siak podwisał, no to goniec C2 bardzo naturalne i tak też zagrałem. Przeciwnik zrobił roszadę. No i tutaj kolejny ważny moment.
Bo albo tutaj zrobię przeciwnikowi jakiś problem, jakoś tutaj uderzę, no albo on sobie już wprowadzi skoczka do akcji i te jego skoczki naprawdę nieźle tutaj wyglądają. Plus też na punkt C4 może stworzyć solidną presję. No to ja tutaj pełna agresja, ruszyłem F4, no i goniec C3, czyli chciałbym tego gońca ustawić sobie ewentualnie na D4, pozbyć się tego gońca przeciwnika, bo goniec G7 działa bardzo aktywnie. Chciałem w ogóle od razu zagrać G4, żeby zabrać pole F5 skoczkowi, ale nie podobał mi się ten ruch. Uznałem, że to mi bardzo psuje koordynację, bo teraz nie mam jak zakończyć rozwoju. Stąd najpierw goniec E3. Przeciwnik zagrał hetman A5 i teraz wrzuciłem G4. Jeżeli chodzi o skoczek F5, to nie jest to jakiś problem, bo tak czy siak to G4 chcę zagrać, a po H5 zagram goniec D3, wybiję na F5 i wybiję na H5, więc to jest wszystko ok. Stąd przeciwnik hetman A5, no to ja wieża C1. Na spokojnie zabezpieczyłem sobie tutaj na C3, choć trzeba było tutaj ciutkę policzyć, chociaż te warianty nie były jakieś skomplikowane. Mianowicie tutaj trzeba było popatrzeć, co po hetman A2. I tutaj no, wisi jeszcze pionek na B2, nie? Więc no, trzeba sprawdzić, bo jednak ofiara dwóch pionków to dosyć duże zobowiązanie, ale tutaj F5 jest przepotężne. Wisi ten skoczek przeciwnikowi, a jak przeciwnik zbije, no to po prostu wieża F5, G F5, goniec D4, wieża G3 i zaraz matowanie. Także ta pozycja będzie po prostu wygrana, bo nie może zablokować tej przekątnej, bo teraz wieża A3. I najzwyczajniej w świecie teraz łapie już tego hetmana, bo pionek B2 broniony. Więc taka mała sztuczka taktyczna, ale rzeczywiście działa. Więc mogłem sobie na to wieża C1 pozwolić. No to przeciwnik zwiększa tę presję na hetmańskim, no to ja wreszcie G4. I tutaj miałem sporo mniej czasu na zegarze, no bo tak jak wcześniej wspomniałem, no w debiucie przeciwnik rachu ciachu leciał do przodu na szybkości, więc ja na spokojnie chciałem to wyliczyć, żeby się tam nie nadziać na jakieś nieprzyjemności. No i to poskutkowało, że trochę tego czasu straciłem, ale tu już z tej mojej pozycji byłem bardzo zadowolony, bo mam przewagę w przestrzeni, mam parę gońców w dosyć otwartej pozycji i plus do tego figury przeciwnika są bardzo nieskoordynowane. Więc tutaj stwierdziłem, że jeżeli przeciwnik będzie grał na spokojnie, no to go po prostu zmiażdżę. Zagram jakieś A3, B4 za chwilę, ruszę tam na skrzydle hetmańskim, też mogę królem przeciwnika się zainteresować. Także tutaj sytuacja świetna. No i przeciwnik wyczuł, że tutaj są potencjalne kłopoty. No i zdecydował się zakręcić. To bardzo dobra decyzja z jego strony, bo rzeczywiście gdyby tak grał na spokojnie, to by przegrał po prostu bez walki. Więc on tutaj skoczek B6 z presją na pionka C4.
Ja tutaj pierwotnie chciałem grać goniec D4 z ideą taką, że teraz wiadomo, bić tutaj nie można, bo bitka, bitka i szach. No i wiadomo, zdobywam po prostu figurę. A jeżeli przeciwnik wybije, no to coś takiego wychodzi. I tutaj wiedziałem, że ta końcówka musi być lepsza, tak? Że tutaj mam półotwartą linię E do ataku, mogę też przygotować tutaj jakiś marsz na skrzydle hetmańskim, bo mam 4 piony na 3, także końcówka z całą pewnością lepsza, ale jakoś mi się ta końcówka nie podobała. Miałem założenie takie, że przy hetmanach na szachownicy mam lepsze szanse na wygrywanie, bo no mam pchnięte to F4, G4, więc tam królem czarnego mogę się zainteresować. Więc stąd postanowiłem te hetmany na szachownicy zostawić. No i tutaj przeciwnik wyczuł moment, postanowił poświęcić figurę za dwa pionki. I szczerze mówiąc, tak z daleka mi się wydawało to po prostu głupie, ale i dalej jestem zdania, że tutaj pełnej rekompensaty nie ma, ale ta rekompensata jest całkiem spora. Bo tutaj wisi mi ten goniec, no i nie bardzo mam gdzie odchodzić, bo jak odejdę w ten sposób, to hetman C5 i tracę na C4, bo tutaj szach. Więc muszę jeszcze dodatkowo cofnąć skoczka, więc przeciwnik, znaczy obaj mamy tutaj różnopolowe gońce. I tu ważna zasada, przy różnopolowych gońcach przewagę ma ten, kto atakuje, bo nie mam w ogóle jak dyskutować z tym gońcem czarnopolowym. Więc jeżeli jest taka sytuacja, że oddaję jakość, czy oddaję figurę, czy tam oddaję jakiegoś pionka, to przy różnopolowych gońcach zazwyczaj łatwiej jest ten atak rozwijać. Bo gdybym tutaj miał czarnopolaka, no to od razu bym chciał go wstawiać na C3, bym wymienił i pozycja łatwiutko wygrana. Ale że tutaj mam białopolaka, no to nie mam w ogóle jak z tym gońcem podyskutować, nie? Nie mam jak się go pozbyć. Więc tutaj rekompensata jest naprawdę całkiem zacna. Natomiast tutaj no, przeciwnik zagrał A6 i to się już ucieszyłem, bo jeżeli on oddaje figurę i gra A6, no to znaczy, że coś tutaj jest nie teges, nie? Bo jednak jeżeli już oddajesz materiał, no to trzeba jakoś lecieć do przodu. Szczerze mówiąc, ja tutaj myślałem, że on będzie chciał grać coś w stylu goniec D4, licząc na to związanie. Ale tutaj zaplanowałem wieża FD1 i w razie co nawet oddam po prostu materiał, a też mogę król F2 zagrać i tu jeszcze królem pobronić. Więc to mogło wyglądać groźnie, ale policzyłem, że jest ok. Liczyłem też natychmiastowe B5 z ideą taką, że jeżeli zbiję tutaj gońcem, to bicie, bicie i I wieża B8, i wieża B8 na związaniu. No i tutaj po prostu przegrywam, bo w kolejnym ruchu A6 przeciwnik odzyskuje materiał jeszcze z procentem dodatkowym. Więc tutaj po tym B5 jeszcze się zastanawiałem nad hetman bije B5, ale to już nie byłem tak w 100% przekonany co do tej końcówki. To znaczy, gdyby wyszło coś takiego, bo czarny jeszcze zgarnie tutaj na B2, no i te pionki mam takie porozrzucane, no tak oceniałem, że powinna to być wygrana, ale nie taka łatwa do zrealizowania. Jeszcze można by się tutaj zastanowić nad goniec E2, ale to mi się akurat nie podobało, bo tutaj hetman dosyć aktywnie wpada, zaraz goniec D4, także to już totalnie mi się nie podobało, więc pewnie szedłbym na tę końcówkę, gdzie tam uznałem, że przeciwnik jakieś szanse remisowe posiada. No ale przeciwnik zagrał A6, więc tutaj już byłem zadowolony. Wieża CE1, tylko ten niedoczas był tutaj problematyczny, bo tutaj mało czasu miałem na zegarku. Przeciwnik B5, no to ja gońca cofnąłem. Całą tutaj linię C mam pod kontrolą, on nie ma jak mi tutaj wjechać wieżą, więc byłem bezpieczny. No i król H1 na białe pole. No i F5. Jedyna szansa na zrealizowanie tej przewagi, muszę jakoś zaatakować króla, bo innych słabości no to czarny nie posiada. I tutaj popełniłem błąd, ponieważ można było zbić na G6 i taka fajna ofiara tutaj wchodzi. I zaraz hetman G3 i po prostu chciałem w ten sposób atakować. No i tak pierwotnie mi to wyglądało przecudownie, ale okazuje się, że wieża H8 i tutaj czarny się schowa całkowicie bezpiecznie na F8. I tak po partii sobie myślałem, że to taki błąd tutaj popełniłem, że na tę ofiarę nie poszedłem, że trzeba było pójść na ostro, ale jednak dobrą decyzję podjąłem, się okazało. Tutaj inna idea była dobra. Hetman D1. Żeby po prostu wrzucić tu hetmana i wtedy skoczek F5, bądź w tym momencie skoczek F5, jeżeli tam czarny coś powiedzmy zagrałby głupiego, no to teraz to ma znacznie więcej sensu, ponieważ już się czarny nie będzie mógł tak łatwo schować, bo tutaj nie ma wieża H8 ze względu na hetman bije D4. Więc cały ten potencjał z tą ofiarą na F5 był, tylko że przez hetman D1 trzeba to było realizować, a hetman D1 mi do głowy nie przyszł. Ja w partii zagrałem skoczek G4, co też ma sens, no przerzucam tam skoczka w kierunku ataku, ale to pozwoliło czarnemu hetmanowi tutaj wkroczyć, co trochę mi tutaj szyki popsuło, bo ten hetman, co ciekawe, na G5 stoi naprawdę całkiem, całkiem aktywnie. No i tutaj, mając kilka minut na zegarze, co ciekawe, dobrze pograłem. Wieża E4, czyli agresja, atakuje na gońca i to była właśnie nauczka z Serbii. Bo w Serbii miałem parę takich partii, gdzie na niedoczasie zaczynałem grać na spokojnie, a to właśnie nawet jak jest niedoczas, to też trzeba naparzać. I mając to na uwadze właśnie się zdecydowałem na wieża E4. Przeciwnik tutaj odszedł, no to już się ucieszyłem, ponieważ tego gońca się mogę pozbyć. No i hetman D1, czyli przygotowuje się do ataku właśnie dalej na królewskim. No i hetman G4, końcówka jest oczywiście wygrana, więc tutaj staram się te hetmany wymienić. Tutaj gdzieś taki dziwny błąd, pamiętam, popełniłem. Hetman E5 to było wszystko spoko, bo zwiększam presję na punkt G6. On zbił tego pionka, goniec E4. I tutaj, tak, tutaj była możliwość zwiększenia presji poprzez wieża F5 i on musi zrobić cofkę i wtedy wieża F2 na przykład i jeszcze dalej atakować po tej linii G, bądź przenieść się na linię F. I to by było lepsze. No ja w partii zagrałem wieża z G na F4, no pod presją czasu to bardzo logicznie wygląda, ale wieża F5 było delikatnym ulepszeniem. Na przeciwnik wieża C1, no to ja zgarnąłem sobie tutaj pioneczka. No i trzeba było jeszcze trochę dokładności tutaj dorzucić, no bo końcówka jest oczywiście wygrana, ale przeciwnik za tego gońca ma aż dwa pionki, więc trzeba zachować czujność, bo dwa pionki to dosyć dużo. Jeżeli tutaj jakoś czarnemu by się udało powymieniać, no to już wygrywanie byłoby dosyć trudne. Ale tutaj na spokojnie wszystko policzyłem, bo tempo było takie, że po 40 ruchu dostawało się dodatkowe pół godziny. No i to jest właśnie 40 posunięcie, dostałem dodatkowe pół godziny. No i tutaj na spokojnie przysiadłem, ustaliłem, jaki będzie plan, no i tenże plan zrealizowałem. Także odszedłem tym gońcem po to, żeby F5 nie było stępem, bo przeciwnik chciałby F5 król F6 grać, więc odszedłem i wieża F2, wszystko po drugiej linii jest bronione, a też czaję się na jakieś wieża D2, wieża D5 w dalszej perspektywie. No i wiadomo, króla trzeba zaktywizować, tutaj mała dokładność, D5 łapało gońca, więc ewakuacja. No i teraz wszystko jest perfekcyjnie, wystarczy się pionkiem D4 zainteresować. No i tutaj już bez problemu realizuję przewagę, bo teraz no F5 było jedyne, tak? Bo inaczej wjeżdżam na F6, no a w ten sposób teraz pionek G6 jest słaby. No i tutaj już bez problemu tę przewagę sobie zrealizowałem. Trochę tam jeszcze coś trzeba było policzyć, ale te pionki jeden i drugi są łatwo zatrzymywalne. No i w tym momencie przeciwnik zrezygnował. Także biorąc pod uwagę, że przeciwnik 2000 elo, to naprawdę całkiem nieźle tę tę gierkę grał. Szczególnie w debiucie dosyć sporą presję mi narobił, ale przysiadłem na spokojnie tam, policzyłem wszystko i wyszedłem z dobrą pozycją. Także wejście do turnieju bardzo dobre, ale tutaj wcale łatwo nie było. A jeszcze pewien dodatkowy problem był taki, że przeciwnik całą partię coś pokasływał, nie? No i kurczę, pod koniec turnieju ja też już zacząłem pokasływać, no. <laughs> Czymś tam mnie po prostu zaraził. <laughs> Jak to się mówi, no, zemścił się. O, zemścił się. <laughs> No dobrze, ale punkcik w pierwszej rundzie siadł, także początek dobry. No i cóż, jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnych. I też zostaw jakiś komentarz dla zasięgu, na przykład daj znać, czy Ci się podobało, czy nie. Dobra, także dzięki wszystkim za uwagę i pa pa!